Już wkrótce walka M M A, na którą powinni czekać wszyscy, którzy śledzą tę dyscyplinę sportu w naszym kraju. Daniel Rutkowski kontra Patryk Kaczmarczyk na K S W osiemdziesiąt osiem, czyli Bitwa o Radom. I postawmy sprawę jasno, ta walka ma wszystko, żeby zelektryzować widzów. Młody gniewny kontra stary wkurwiony.
Kiedy nowa szkoła zaczyna drażnić swoim szerokim przekazem tę starą, przepełnioną zasadami, zwykle zyskują na tym kibice, no bo stawką walki przestaje być sam zawodnik, a zaczynają być wszyscy, którzy za nim stoją.
Dorzucę do tego, że panowie naprawdę się nie lubią.
Akurat z tym gościem jest, jest historia, która mnie bardzo uraziła jako kolegę z Radomia.
Wydaje mi się, że on mnie po prostu nie lubi.
Pajac pajacem będzie.
Fajnie by było, jakby Daniel gdzieś yy, zamiast w mediach te uszczypliwe rzeczy powiedział mi kiedyś w twarz.
I pochodzą z jednego miasta.
Szacunek by mi nie pozwolił do mojego kolegi starszego, lepszego, bardziej doświadczonego, żebym coś takiego powiedział.
Nigdy w życiu nie trenowaliśmy razem, nie jesteśmy żadnymi przyjaciółmi, mamy tylko wspólnych znajomych, wspólnych przyjaciół też.
I teoretycznie mamy hitową walkę, ale Federacja CloutMMA ogłasza starcie Gochy z Nikitą.
Gosia Margaret Magical! Nikola Nikita Alokin!
Jeśli ktoś nie wie, to ta pierwsza jest znana z tego, że jest matką patostreamera Daniela Magicala.
Wiesz, czaisz? Opierdalasz kurwa gałę frajerom. No. Sprzedajesz kurwa moją dziewczynę, gadasz o niej najgorsza, nie, nie znasz nawet. Jej nie znasz, czaisz? Nie siadasz kurwa jej fotel! To jest jej fotel, kurwa, nie siadasz! No i chuj!
A jej największym osiągnięciem jest to, że się zesrała na streamie.
Ale z wami to nie da się pogadać. No ale trudno, niech wam będzie. Także kończymy streama, tak? Mocno nie przykryj się. Ja nie będę już mówić.
Za to ta druga jest byłą dziewczyną tego Daniela.
Dobra, to z tego wynika, że ja jestem najgorsza matka.
Nie, ja
Dobra, dobra, kurwa w dupę.
Serek wpłacił pięć złotych.
Kije.
Siema, jak
Kończymy, kurwa!
Nie ma streamu w tym domu.
I największym życiowym osiągnięciem jest to, że z Danielem zerwała. I możecie teraz spytać, no stary, dlaczego zestawiasz ze sobą te dwie walki? Już wam tłumaczę. Ogłoszenie walki Rutkowskiego z Kaczmarczykiem na Instagramie K S W zebrało łącznie cztery i pół tysiąca lajków. Za to informację o tym, że Gocha będzie walczyła z Nikitą, polubiło aż sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. I od razu zaznaczam, tyle samo osób śledzi oba te profile. Pójdźmy w tym wszystkim troszeczkę dalej. Trailer walki chłopaków, który federacja zapowiadała przez kilka dni, uzbierał czternaście tysięcy wyświetleń, a konkurencyjny materiał, gdzie przez ponad półtorej godziny Gocha z Nikitą obrzucają się błotem, sześćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Ja wiem, że możemy sobie żartować, że ta druga walka ma więcej argumentów, by być tą hitową, bo przecież różnica wieku pomiędzy zawodniczkami jest większa, konflikt poważniejszy, no i dziewczyny nie tylko mieszkały w jednym mieście, ale w jednym mieszkaniu, ale nie. Przede wszystkim nie można wspierać patologii. I ja już słyszę głosy tych obrońców, że przecież to już nie jest patologia, bo przecież Gocha nie pije całe dwa miesiące, a Nikita.
Ci powiem tak, ciężko, y, jak zmieniasz siebie, wchodzisz we freak fighty, jest wszystko pięknie, ładnie, zaczynasz ćwiczyć i w ogóle, to tego nie mogę powiedzieć, ale niestety ja pracuję cały czas nad sobą, pracuję nad zmianą swojego charakteru y, i, <clears throat> i ciężko jest tak od razu wszystkiego się wyzbyć, no to nie jest takie proste. Y, Wiem, że czasami mam jeszcze takie słabe zachowania, ale cały czas nad sobą pracuję. Y, Bardzo dużo rozmawiam z, z ludźmi, którzy ze mną są. Y, No i no cały czas, cały czas jest praca, praca, praca.
Ale warto wiedzieć, że gdy Gocha z Nikitą obrzucały się błotem,
A powiem ci jedno, Lalunia. Wolałam sobie piwo wypić, jak kryształki wciągać.
Jak razem wódę chlałyśmy, to się nie martwiłaś o moje zdrowie, nie?
Przepraszam, przepraszam. Jak już, to ja piwoszka.
Jak dodać wasze nagrania, żeby było, że się je kurwiła za kasę i ktoś ma ci teraz w te farmazony wierzyć, a dobra, zwykła dziewczyna ma kur...
Ale to mnie to nie obchodzi w ogóle. To jest pikuś przy tych jej filmikach.
mieć opinię dziwki, bo jakiś ciasny Daniel tak powiedział?
to na widowni siedziały głównie dzieci. Dodatkowo słyszałem ciekawą plotkę z wiarygodnego źródła, że Gocha za walkę ma skasować ponad trzysta tysięcy złotych. Jeżeli Nikita weźmie chociaż połowę tej sumy, to znaczy, że obie zarabiają na M M A więcej niż większość topowych zawodników w tym kraju.
I to nie jest ich wina, bo jeśli ktoś chce im zapłacić tak wielkie pieniądze, to grzechem byłoby odmówić. To nie jest też wina organizatorów, bo jeśli skleja im się budżet, to dlaczego nie mają dawać tak dużych wypłat? Więc czyja to jest wina? Nas, wszystkich, którzy to klikają, oglądają, wspierają. A nawet jeśli tego nie robią osobiście, robią to ich dzieci. I żeby nie było, że krytykuję całą ideę freak fightów, ponieważ doceniam ludzi, którzy osiągnęli coś w swoich branżach i teraz próbują swoich sił w tym sporcie ku uciesze widzów. Ale wpuszczanie patologii po raz kolejny do klatki uczy wszystkich, że możesz zbić popularność na naprawdę chorym gównie, a potem zyskać szacunek przy minimalnym nakładzie pracy i do tego dostać za to kolosalne wynagrodzenia. A jeśli tym wszystkim was nie przekonałem, to zastanówcie się, czy chcecie oglądać to,
Tak, tutaj wyczucie dystansu.
Ależ presja! Panie, ale lewym trafia pani Gosia, Nikita ma dość! I leży! Proszę.
czy to.
Tak te akcje w wykonaniu Pejicza zaczynają być czytelne, ale dalej bardzo groźne! High kick Rutka!
Zapaśnik, który wygrywa swoją walkę właśnie w ten sposób.
Nieprawdopodobne! Nieprawdopodobne, co ten chłopak potrafi wyczyniać w klatce! Panie i panowie, Daniel Rutkowski!